Zamek w Nidzicy po raz kolejny udostępnił swoje progi dla miłośników wieczornego zwiedzania. Wszystko za sprawą Nocy Muzeów, która po raz kolejny zagościła w tym miejscu. Jej organizatorem był Nidzicki Ośrodek Kultury.
Mamy kupę fajnych atrakcji, kupę fajnych propozycji, bo są to i spektakle teatralne, spektakle muzyczne, no i co nie tylko dla ducha, ale też i dla ciała, poczęstunek drobny, kiełbaska, grill.
Choć pogoda nie dopisała, to dopisali mieszkańcy Nidzicy i okolic.
Jestem ogólnie pierwszy raz i fajnie, że jest w Nidzicy, że mogę zwiedzić zamek. Jestem z siostrzeńcem, przyjedzie też jeszcze moja dalsza rodzina. Chcemy tak razem w gronie rodziny spędzić ten wieczór i zobaczyć to, co tak normalnie mamy może trochę utrudniony dostęp, ale teraz jest taka fajna możliwość skorzystania.
Ci, którzy postawili na Nidzicę w tę jedyną noc w roku, mogli zobaczyć spektakl pod tytułem Cudownych Rodziców Mam, który wystawiła grupa teatralna z Lublina w składzie Martyna Sabak, Joanna Podlodowska i Michał Łysiak.
Kuba! Ty nie mów o mnie takich rzeczy obcemu facetowi!
Ale to nie obcy, to tata.
A to nie twój tata!
Spektakl utrzymany w konwencji komediodramatu. Akcja jest osadzona w dniu ślubu, a widownia może prześledzić relacje międzypokoleniowe i przekonać się także, że w rodzinie jesteśmy do siebie bardzo podobni.
Kiedy staję się matką, jestem podobna do mojej matki, kiedyś nie myśląc o tym, że jestem w jakikolwiek sposób podobna do tej mojej matki, więc bardzo zwracamy uwagę też na to, że to, z kim przebywamy, z kim jesteśmy, wpływa na to też, jak te nasze relacje się dalej układają.
Artyści nie ukrywają, że zależało im na tym, by relacje rodzinne ukazać w krzywym zwierciadle,
Bo on nawet jak zobaczył, to nic nie widział. <laughs> Jak dotykał, to niczego nie poczuł.
O, nieprawda, nieprawda, poczułem.
ale także by widownia mogła odnaleźć siebie w poszczególnych postaciach występujących na scenie. Dodatkowym atutem była zamkowa sceneria, która jeszcze bardziej wpłynęła na odbiór sztuki, na czym również zależało aktorom.
Za każdym razem to jest jakaś nowa sytuacja, nowe doświadczenie, zupełnie nowi ludzie, więc to jest zawsze inspirujące i dodające też chęci do tego, żeby jak najczęściej, jak najwięcej takich sytuacji się wydarzało.
Oprócz spektaklu mieszkańcy regionu mogli także wysłuchać koncertu zespołu PIK.
Do mojego domu przynosi swój syf, dobija wtedy myśl. Dobija mnie wtedy myśl.
Muzeum zaprezentowało także swoje stałe ekspozycje, wśród nich najnowszą wystawę prezentującą Nidzicę w okresie dwudziestolecia międzywojennego.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.